Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam już w kolejnym czternastym dniu naszej przygody z Księgą Rodzaju. Dzisiaj czytamy rozdziały dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy. Zapraszam. Gdy Izaak zestarzał się i jego oczy stały się tak słabe, że już nie dowidział, zawołał na Ezawa swego starszego syna: synu mój. A kiedy ten odezwał się, jestem, Izaak rzekł, oto zestarzałem się i nie znam dnia mojej śmierci. Weź więc teraz przybory myśliwskie, twój kołczan i łuk, idź na łowy i upoluj coś dla mnie. Potem przyrządź mi smaczną potrawę, jaką lubię. Podaj mi ją, abym jadł i abym ci błogosławił, zanim umrę. Rebeka słyszała, co Izaak mówi do swego syna Ezawa. Gdy więc Ezaw poszedł już na łowy, aby przynieść coś z upolowanej zwierzyny, rzekła do swego syna Jakuba: słyszałam, jak ojciec rozmawiał z twoim bratem Ezawem i dał mu takie polecenie. Przynieś dla mnie coś z polowania i przyrządź smaczną potrawę, abym jadł i błogosławił cię wobec Pana przed śmiercią. Teraz więc, synu mój, posłuchaj mego polecenia, które ci daję. Idź, weź dla mnie z trzody dwa dorodne koźlęta, ja zaś przyrządzę z nich smaczną potrawę dla twego ojca, taką, jaką lubi. Potem mu zaniesiesz, on zje i w nim i w zamian za to udzieli ci przed śmiercią błogosławieństwa. Ale Jakub rzekł do swej matki: przecież mój brat Ezaw jest owłosiony, ja zaś gładki. Jeśli się mnie dotknie ojciec mój, będzie wyglądało tak, jak gdybym z niego żartował i wtedy mogę ściągnąć na siebie przekleństwo zamiast błogosławieństwa. Rzekła mu matka: niech na mnie spadnie to przekleństwo dla ciebie, synu mój. Tylko posłuchaj mnie, idź i przynieś mi koźlęta. Poszedł więc, wziął i przyniósł jej swej matce, ona zaś przyrządziła z nich smaczną potrawę, taką, jaką lubi jego ojciec. Potem Rebeka wzięła szaty Ezawa, swego starszego syna, najlepsze jakie miała u siebie, ubrała w nie Jakuba, swojego młodszego syna, i skórkami koźląt owinęła mu ręce i nieowłosioną szyję. Po czym dała Jakubowi ową smaczną potrawę, którą przygotowała, i chleb. Jakub wszedł do swego ojca, rzekł: ojcze mój. A Izaak słyszy, któryś ty jest, synu mój. Odpowiedział Jakub ojcu: jestem Ezaw, twój syn pierworodny. Uczyniłem, jak mi poleciłeś. Podnieś się, siądź i zjedz potrawy z upolowanej przeze mnie zwierzyny i pobłogosławi mi. Izaak rzekł do syna: jakże tak szybko mogłeś coś upolować, mój synu? A Jakub na to: Pan Bóg twój sprawił, że tak mi się właśnie trafiło. Wtedy Izaak rzekł do Jakuba: zbliż się, abym dotknąwszy ciebie mógł się upewnić, czy to mój syn Ezaw, czy nie. Jakub przybliżył się do swego ojca Izaaka, a ten dotknąwszy go rzekł: głos jest głosem Jakuba, ale ręce rękami Ezawa. Nie rozpoznał jednak Jakuba, gdyż jego ręce były owłosione jak ręce Ezawa. A mając udzielić mu błogosławieństwa, zapytał go jeszcze: ty jesteś, synu mój, Ezaw? Jakub powiedział: ja jestem. Rzekł więc Izaak: podaj mi, abym zjadł to, co upolowałeś, synu mój, bym cię sam błogosławił. Jakub podał mu i jadł.
Poniósł mu też też wina, a on pił, a potem jego ojciec Izaak rzekł do niego: zbliż się i pocałuj mnie, synu mój. Jakub zbliżył się i pocałował go. Gdy Izaak poczuł woń jego szat, dał mu błogosławieństwo i mówił: oto woń mego syna jak woń pola, które błogosławił Pan. Niechaj tobie Bóg użyczy rosy z niebios i żyzności ziemi, obfitości zboża i moszczu winnego. Niechaj ci służą ludy i niechaj ci pokłon oddają narody, bądź panem twoich braci i niech ci pokłon oddają synowie twej matki. Każdy, kto będzie ci złorzeczył, niech będzie przeklęty. Każdy, kto będzie cię błogosławił, niech będzie błogosławiony. Gdy Izaak wypowiedział swe błogosławieństwo nad Jakubem i gdy ten tylko odszedł od niego, wrócił z łowów brat Jakuba Ezaw. I on także przyrządził ulubioną potrawę ojca, zaniósł mu ją i rzekł do niego: podnieś się, mój ojcze, i zjedz to, co twój syn upolował, abyś mi udzielił błogosławieństwa. Izaak go zapytał: kto ty jesteś? A on odpowiedział: jam syn twój pierworodny Ezaw. Izaak bardzo się zatrwożył i rzekł: kim więc był ten, który upolował zwierzynę i przyniósł mi, a ja jadłem, zanim ty wróciłeś i pobłogosławiłem mu? Przecież to on otrzymał błogosławieństwo. Gdy Ezaw usłyszał te słowa swojego ojca, podniósł głośny, pełen goryczy lament i rzekł do ojca: daj i mnie błogosławieństwo, mój ojcze. Izaak powiedział: przyszedł podstępnie brat twój i zabrał twe błogosławieństwo. A wtedy Ezaw, niedarmo dano mu imię Jakub. Dwukrotnie mnie już podszedł, pozbawił mnie mego przywileju pierworodstwa, a teraz odebrał za mnie błogosławieństwo. I zapytał, czy nie zachowałeś dla mnie błogosławieństwa? Izaak na te słowa odrzekł Ezawowi: skoro uczyniłem go twoim panem, wszystkich zaś jego krewnych jego sługami i zapełniłem mu obfitość zboża oraz moszczu, to cóż mogę dla ciebie uczynić, mój synu? Lecz Ezaw rzekł do ojca: czyż miałbyś tylko jedno błogosławieństwo, mój ojcze? Pobłogosław także i mnie, ojcze mój. I Ezaw rozpłakał się w głos. Na to Izaak taką dał mu odpowiedź: nie będzie żyzny kraj, w którym zamieszkasz, bo nie będzie tam rosy z nieba. Z miecza żyć będziesz i będziesz sługą twego brata. A gdy pragnienie wolności owładnie tobą, zrzucisz jego jarzmo i z, z twej szyi. Ezaw znienawidził Jakuba z powodu błogosławieństwa, które ten otrzymał od ojca, i taki powziął zamiar: gdy nadejdą dni żałoby po moim ojcu, zabiję mego brata Jakuba. Kiedy Rebeka dowiedziała się o tym, co mówił Ezaw, jej starszy syn, kazała zawołać Jakuba i rzekła mu: Ezaw, twój brat, zamierza cię zabić. Posłuchaj więc mnie, synu mój, przygotuj się i chodź do brata mego Labana do Haranu. Pozostań tam przez jakiś czas, dopóki nie uśmierzy się gniew twego brata. A gdy już przestanie on gniewać się na ciebie i zapomni, co mu uczyniłeś, wtedy dam ci znak i sprowadzę cię stamtąd. Czemu miałbym was obu jednocześnie stracić? Rebeka mówiła do Izaaka: sprzykrzało mi się życie z tymi córkami Cheta. Jeżeli jeszcze Jakub weźmie sobie żonę z córek Cheta, czyli jedną z tych kobiet, które są w tym kraju, to już nie będę miała po co żyć. Wtedy Izaak zawołał Jakuba, pobłogosławił go i tak mu nakazał: nie bierz sobie żony spośród mieszkanek Kanaanu, idź do Padan Aram, do rodziny Betuela, ojca twej matki, i weź sobie tam za żonę jedną z córek Labana, twojego wuja. A Bóg Wszechmocny będzie ci błogosławił, uczyni cię płodnym i da ci liczne potomstwo, tak że staniesz się ojcem wielu szczepów. Błogosławieństwo otrzymane przez Abrahama da również tobie i twojemu potomstwu, abyś posiadł na własność kraj, w którym przebywasz, a który Bóg oddał niegdyś Abrahamowi. Po czym Izaak wyprawił Jakuba w drogę i ten poszedł do Padan Aram, do Labana, syna Betuela, Aramejczyka, brata Rebeki, matki Jakuba i Ezawa. Ezaw zobaczył, że Izaak dał błogosławieństwo Jakubowi i wysłał go do Padan Aram, aby sobie tam wybrał żonę, a błogosławiąc go tak mu nakazał: nie bierz sobie żony spośród mieszkanek Kanaanu. I że Jakub usłuchał ojca i matki, udał się do Padan Aram. Gdy zobaczył Ezaw, że mieszkanki Kanaanu nie podobają się jego ojcu Izaakowi, poszedł do Izmaelitów i oprócz żon, które już miał, wziął sobie za żonę Michalat, jedną z córek Izmaela, syna Abrahama, siostrę Nebojata. Kiedy Jakub wyszedłszy z Berszeby wędrował do Czaranu, trafił na jakieś miejsce i tam się zatrzymał na nocleg, gdyż słońce już zaszło. Wziął więc z tego miejsca kamień i położył go sobie pod głowę, układając się do snu na tym właśnie miejscu. We śnie ujrzał drabinę opartą na ziemi, sięgając swym wierzchołkiem nieba oraz aniołów bożych, którzy się wspinali i schodzili po niej na dół. A oto Pan stał nad nim i mówił: ja jestem Pan Bóg Abrahama i Bóg Izaaka. Ziemię, na której leżysz, oddaję Tobie i Twemu potomstwu, a potomstwo Twe będzie tak liczne jak proch ziemi. Ty zaś rozprzestrzenisz się na zachód i na wschód, na północ i na południe. Wszelkie plemiona ziemi otrzymają błogosławieństwo przez Ciebie i przez Twych potomków. Ja jestem z Tobą i będę strzegł, gdziekolwiek się udasz, a potem sprowadzę Cię do tego kraju, bo nie opuszczę Cię, dopóki nie spełnisz tego, co Ci obiecuję. A gdy Jakub zbudził się ze snu, pomyślał: prawdziwie Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. I zdjęty trwogą rzekł: o jakże miejsce to przejmuje grozą. Prawdziwie jest to dom Boga i bramy do nieba. Wystra... Wstawszy więc rano, wziął ów kamień, który położył sobie pod głowę, postawił go jako stale i rozdał na jego wierzchu oliwę. I dał temu miejscu nazwę Betel. Natomiast pierwotna nazwa tego miejsca była Luz, po czym złożył taki ślub. Jeżeli Pan Bóg będzie ze mną, strzegąc mnie w drodze, w którą wyruszyłem, jeżeli da mi chleb do jedzenia i ubranie do okrycia się, jeżeli wrócę szczęśliwie do domu mego ojca, Pan będzie moim Bogiem. Ten zaś kamień, który postawiłem jako stelę, będzie domem Boga. Z wszystkiego, co mi dasz, będę Ci składał w ofierze dziesięcinę. Oto Słowo Boże. Wszechmogący Boże, dziękujemy Ci za te słowa mądrości i za ten przykład dwóch braci, który uczy nas, jak bardzo musimy być ostrożni w naszych poczynaniach z ludźmi. Prosimy Cię, abyś dał nam taką mądrość przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Oczywiście znowu tutaj dużo się dzieje i widzimy, że kontynuujemy tę historię, historię Abrahama, Izaaka, Jakuba. I trzeba tutaj pamiętać, że, że to jest nasza historia, że my chrześcijanie jesteśmy owocem tej, tej religii żydowskiej i też owocem tej wiary właśnie Abrahama, no i jego synów, jego potomków. Bo jak święty Paweł mówi w liście do Rzymian, my jako chrześcijanie zostaliśmy włączeni w tę historię narodu wybranego. Weszliśmy w proces zbawienia świata. I dziś mamy historię tego właśnie manipulatora, tego oszusta Jakuba, który dziś oszukuje swojego umierającego ojca, a także podstępem oszukuje po raz kolejny swojego brata i prosi o błogosławieństwo pierworodnego, które jemu się nie należy i które oczywiście należało się jego bratu Ezawowi. I kilka rzeczy jest tutaj naprawdę ważnych, takich niesamowitych. Pierwsza rzecz to, że kiedy Izaak daje błogosławieństwo swojemu synowi Jakubowi, to już go nie cofa. To jest ważne dla nas, bo tak właśnie jest z sakramentami w naszej religii judeo-chrześcijańskiej. Jak to było u Żydów, ktoś zostawał Żydem, mężczyzna właśnie, poprzez obrzezanie i nie dało się już tego cofnąć. Obrzezania nie da się cofnąć. I tak samo z sakramentami. Nie da się cofnąć chrztu ani błogosławieństwa płynącego z chrztu. Można oczywiście zaprzepaścić łaski chrztu poprzez grzeszne życie, ale nie da się cofnąć tej pieczęci chrześcijanina na duszy. No i Izaak, kiedy zorientował się, że jego syn go oszukał, rzeczywiście mógł się bardzo zdenerwować i był bardzo smutny i był bardzo zawiedziony tym, że jego syn tak postąpił, że, że, że Izaak dał błogosławieństwo nie temu synowi, ale nie mógł już tego cofnąć. I widzimy ten dialog, kiedy Ezaw błaga i prosi ojca, żeby dał mu inne błogosławieństwo, cokolwiek zostało. I wtedy Izaak mówi, ale nie ma już innego. I wtedy jego syn Ezaw płacze. Ale błogosławieństwo było dane i zostało i bierze swój efekt. Tak samo jest właśnie z chrztem. Nie może ktoś później powiedzieć, kiedy ma jakiś buntowniczy czas, ja już nie chcę być córką czy synem Boga przez chrzest. Nie chcę, nie chcę już tego praktykować, nie chcę być znana jako chrześcijanka, jako chrześcijanin. Mówić można, ale nie da się tego cofnąć. I dzięki Bogu. Izaak, Izaak jakoś to wie.
Przepraszam, Jakub jakoś to czuje, wyczuwa, że mimo iż oszukał swojego ojca i dostał błogosławieństwo jakby nielegalnie, to ono i tak jest ważne. On to przeczuwa. I tutaj właśnie przechodzimy do kolejnej rzeczy, która wydaje mi się jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o nas w tym dwudziestym pierwszym wieku i to, jak, no, jak rodziny się rozwijają i jak rodzice postępują z dziećmi. Widzimy, że Ezaw cieszył się miłością swojego ojca Izaaka bardziej niż Jakub. A Jakub znowu cieszył się miłością swojej mamy Rebeki bardziej niż Ezaw. I to jest napisane w Biblii. Wiadomo, że w naszych rodzinach też czasem się żartuje albo czasem się mówi, że ktoś tam jest ulubieńcem mamy, ktoś tam jest ulubieńcem taty i czasem rodzeństwo kłóci się o to. Jest taka konkurencja o miłość. Jednym właśnie z wielu darów, które można otrzymać w rodzinie, która sprawiedliwie kocha, jest to, że nie wie się, kto jest tym ulubionym dzieckiem. I wtedy człowiek rzeczywiście nie martwi się, że jest mniej ulubiony albo jest bardziej ulubiony i że ktoś mu zazdrości. I przez to też nie tworzy się żadne uczucie nienawiści czy zazdrości pomiędzy tym rodzeństwem. Myślę, że jest to ważne dla rodziców, żeby tak kochali swoje dzieci, żeby one czuły się naprawdę kochane porówno. Żeby już od małego nie musiały zabiegać o miłość mamy czy taty, ale musiały, myślały, że, że są po prostu kochane tak samo jak, jak brat czy siostra. Oczywiście jest to trudne do osiągnięcia, bo nie jesteśmy jakoś idealnymi ludźmi, jesteśmy ludźmi grzesznymi, mamy swoje preferencje jakieś naturalne, ale widzimy, że Ezaw i Jakub mają zranione serce przez to. Przez to, że już w łonie swojej matki, jak czytaliśmy wczoraj, walczyli ze sobą o to, kto miał być pierwszy i lepszy. I potem to się już tylko pogarszało przez to, że jednego kochał ojciec bardziej, a drugiego kochała matka bardziej. To tylko pogorszyło sprawę, że jeszcze bardziej widzieli, że, że jest konkurencja. Ciekawe jest to, czy może jest tak, że wielu problemów rodzinnych mogłoby być rozwiązanych przez rodziców, którzy właśnie kochają swoje dzieci porówno, jak tylko mogą. Wiadomo, że nie zawsze to się udaje, ale ile bólu może, ile zranień byłoby zaoszczędzonych, gdyby tak rzeczywiście było. Zostawię Was właśnie z taką myślą na dziś. Przypominam, że już jesteśmy w czternastym dniu, czyli w połowie naszej wędrówki przez Księgę Rodzaju. Oczywiście zapraszam do dzielenia się tą przygodą ze znajomymi. Obiecuję Wam modlitwę i proszę o Waszą modlitwę. Słyszymy się już jutro. Szczęść Boże.